Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiejszy odcinek, jak widać, jest z E A F C i mam po prostu wykonane zadanie, poziom ze zadania. I się zastanawiam, którą nagrodę wybrać, ale myślę, że wezmę sobie tutaj w tym wypadku paczkę, żeby były jakieś tam emocje. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie draft, tematyczny draft, bo będzie to draft jednej ósmej Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Weźmiemy sobie klasę światową może. Myślę, że na mój poziom to jest odpowiednio. I zaczynamy od wyboru formacji. I ja tutaj bym poszedł w cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem, tak więc wybieramy. I w tym drafcie, ten draft będzie polegał na tym, w sumie tak jak i inne, że mamy właśnie pokazane przed sobą karty. I tutaj mogę wybrać tylko zawodników z krajów, które biorą udział w jednej ósmej finału Euro. Oczywiście, jeżeli się trafi jakaś ikona, to mam pierwszeństwo, to ma pierwszeństwo. Tutaj mamy trzech zawodników, Mantiago, Nkunku and Wirtza. I myślę, że spośród tych zawodników wezmę Nkunku. Tak więc zobaczymy, co na lewym skrzydle się schowa. I tutaj na szczęście dzięki tej zasadzie mogę wziąć Ronaldinho, bo gdyby nie było tej zasady, to bym mógł wziąć albo Barnesa, albo Leao tak naprawdę. Więc Ronaldinho trafia do zespołu. Fajnie wygląda ta karta. I kolejnym zawodnikiem będzie no albo Marco Asensio, albo James, albo Park. Wezmę Park, bo ma w sumie bardzo dobre tempo, najlepsze z tej trójki. Lecimy teraz z pomocą. I tutaj mogę chyba wziąć każdego. Tak więc weźmiemy Aitanę Bonmati. Kartę ocenioną na dziewięćdziesiąt siedem.
Choć ciekawie też wygląda Alexia Putellas. No ale ocena ogólna to mnie jakoś przekonała. I tutaj mamy Gattuso. No Castillo nie mogę wziąć. Więc mam do wyboru Kante, Gattuso, Chana i Zakarię. Tak więc tutaj mój, mój wybór chyba padnie na Zakarię, bo mimo że ma taki sam overall jak Gattuso, to ma lepsze staty. Więc tym razem Zakaria trafia do drużyny. I tutaj mamy tylko jednego zawodnika do wyboru, Zaire Emery. Idealnie w sumie. I tutaj mamy trójkę zawodników do wyboru. Krumbigel, Pedro Porro albo Diakite. No tutaj z-, zdecyduję się na reprezentanta Niemiec. I tutaj środek obrony mamy Pepe. Teraz muszę się przekonać Serbia. No Serbii nie ma, więc Milenkowicza nie mogę wziąć. Mogę wziąć Klostermana, Pepe, Dragushina albo Laję Aleksandrii. I właśnie na tą piłkarkę się zdecyduję. I ona ma od razu full punktów zgrania. No niestety nie mogę wziąć tego pięknego Kiwiora. Niestety. Pau Torres albo Kimpembe. No to Kimpembe chyba. Lewy obrońca teraz. I tutaj mamy po raz kolejny Kiwiora. No Kiwior, no bardzo bym cię chciał wziąć do zespołu, ale niestety nie mogę. No tutaj wybór jest jeden w sumie. Mendy. dziewięćdziesiąt siedem overalla. Tak więc wyjściowa jedenastka ma póki co dwadzieścia dwa zgrania. Jeszcze brakuje bramkarza wziąć. I tutaj... No tutaj Van der Sar, nawet y, biorąc pod uwagę kraj, no Holandia się dostała. No i lecimy z ławką rezerwowych, gdzie zaczynamy od Musiali.
Już szukam tu miejsca, żeby go wcisnąć. Bo no, Musiala to jest mocny zawodnik. Bierzemy kolejnego piłkarza. Albo piłkarkę. I tutaj jest Johan Cruyff dziewięć trzy. No powiem tak, no. Wymogi spełnione wszystkie w sumie, jakie mogły być. W tym wyborze mam albo Nico Williamsa, albo Mertensa. Zdecyduję się na Nico Williamsa, bo może być w sumie dobrym zmiennikiem. Jakby tak z ławki wszedł. Bo raczej do wyjściowej jedenastki się za bardzo nie będzie nadawał. Jeden mi z grania odejmie, więc wolę zostawić. Te dwa pierwsze wybory są takie piękne, ale nie mogę ich niestety wziąć. Dlaczego Polacy nie dotarli dalej? Mam do wyboru albo McManama, albo Spinazzola, albo Schiffa. No to McManaman. Sprawdzimy od razu zgranie, minus jeden. I tutaj. No tutaj mogę wziąć wszystkich oprócz Hansena. Więc mój wybór chyba padnie na Czerkiego z Francji. Ale za bardzo nie mam go gdzie dać. Kolejnym zawodnikiem będzie Barella w sumie. Bo dużego wyboru to tutaj nie miałem. Okej, kolejny zawodnik i tutaj. Tutaj jest dwójka znakomitych zawodników. No i tutaj się zdecyduję chyba na Kwiczek Kvaratskhelia, no. Taka karta.
No chciałbym sobie pójść bardziej pod ocenę ogólną z całego składu. Więc przydałby się ulepszyć pozycję S P D i S O. Może się trafi jakiś fajny zawodnik. Tu teoretycznie skip, ale no trzeba wziąć kogoś z reprezentacji, która przeszła dalej, więc wybór padł na Ple, zawodnika Borussii Mönchengladbach. I kolejny będzie, no według zasady ikon, no S J. Idealnie wskakuje i mamy full zgrania. Bez menedżera w sumie. Więc dobrze nam idzie. I ocena dziewięćdziesiąt trzy. No to utrzymać taką i będzie fenomenalnie. W tym nam nie pomoże kno-, Knoche. A jednak nie obniżył nam. Patrzyłem sobie, kogo mi lepiej będzie dać na ławkę, czy Zakarię, czy Park, ale Zakaria będzie bardziej przydatny po prostu. Ojej. Dobra. Tutaj Max. No i już nam obniżył ocenę ogólną draftu. Tak to jest z tymi non-rarami. I ostatni wybór, bramkarz. No nie wiem, czy ktoś przebije Van der Sara. Teoretycznie są zawodnicy, którzy mogliby przebić, ale no. Wyszło jak wyszło. I tutaj najwyżej oceniony z tych, których mogę wziąć, to jest Sommer, który nam na szczęście nie obniżył poziomu wyjściowej jedenastki. No Nico Williamsa zostawię na tej ławce. Ławka potężna, skład jeszcze mocniejszy. Jeszcze czas na menedżera, który w sumie dużo nie zmieni. Ale weźmiemy O, Garcia. Podsumowanie draftu. sto dwadzieścia pięć mi się udało osiągnąć. trzydzieści trzy zgrania i dziewięćdziesiąt dwa oceny. Tak więc lecimy z meczami. Obym nie odpadł w pierwszej rundzie. Bo z takim draftem to nie byłoby zbyt miło odpaść. Tak więc mam pierwszego rywala.
Widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
No i tutaj będzie po prostu
Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
no, taki słaby skład.
Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu.
Bo gramy draft jednego gracza z racji na dość słabe połączenie internetowe, ale
Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn.
draft to draft.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Szansa na strzał. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać.
Co to był za strzał?
Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Ja się tego nie spodziewałem, że tak mocno będzie w stanie uderzyć.
Tak się powinno stopować ataki rywala.
A to był nasz prawy obrońca. Okej, Ronaldinho.
Ferland Mendy z piłką.
Tu do Mendiego.
Jest do środka.
I Mendy.
Mija teraz bez kłopotu. Cruyff. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
McManaman.
Tak, bramka!
Strzela.
Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol.
No nie dało się wyjąć dobitki.
Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Też y, pragnę zaznaczyć w sumie w tym momencie, skoro tak gram, że ja nie jestem jakimś dobrym graczem w E A F C ani w FIFA wcześniejszą.
Piłka znowu w grze. Raptors po stracie bramki.
Tak więc po prostu ja sobie lubię pograć y, na spokojnie. I dlatego nie biorę od razu jakichś y, poziomów trudności Ultimate. Też nie, nie umiemy robić sztuczek technicznych, co widać przy moim w sumie gameplayu, jak gram na przykład Ronaldinho.
I ruch dla Raptors.
To Ronaldinho właśnie nie robi jakichś sztuczek.
W okolice jedenastki teraz wrzuca.
Coś tam pokręca tą gałeczką, ale nie wychodzi robienie tych sztuczek technicznych.
Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Szuka sobie teraz miejsca do ataku. O rany boskie, co tu się dzieje?
O, no i właśnie coś tu nie wyszło.
Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
No ale wracając też do tego tematu, no to ja nie gram jakoś dobrze, wiem o tym i
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Mendy
I się nie kryję z tym też w sumie.
Johan Cruyff. Aitana Bonmati. Blades już niedaleko bramki rywali. Schodzi teraz do środka. Pewna interwencja.
Ich największym problemem w tym spotkaniu jest nieskuteczność, bo potrafią stworzyć sobie...
Tak! Piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Śmieszy mnie to, że komentator mówił o nieskuteczności, a ja akurat y, zdobyłem bramkę po tym, jak tak powiedział.
Świetne było tutaj dośrodkowanie, które umożliwiło zdobycie tego gola. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
No. No też jakoś nie gram specjalnie pod wynik y, na same tapiny czy coś tego typu. Ja lubię sobie postrzelać na przykład z dystansu, popróbować ładnych strzałów.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
No i za Cruyffa wchodzi Cherki.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Głęboka ta centra z narożnika. Chyba nie mogło być innej decyzji.
O, karny.
Sędzia odgwizduje rzut karny. Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. Tak jest!
Pewnie.
Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra.
Na spokojnie.
Piłka w siatce.
No i Steve McManaman.
Widzimy teraz, jak mało brakowało do obrony tego strzału. Może odrobiny gibkości, a może po prostu trochę szczęścia.
No nie wiem, czemu komentator mówi, że mało brakowało do obrony tego strzału.
To byłaby fantastyczna interwencja, jakich mało. Niestety piłka musiałaby zostać uderzona nieco niżej, żeby tak się stało.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Piłkę dostaje Ryan Cherki.
Sprawdźmy, jak Cherki śmiga.
Dobrze, czy mu się uda?
O, przejął.
Kolejna bramka!
<laughs> I strzelił.
Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do trzech goli.
Co jest? Chłop wszedł, strzelił.
Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze. Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał.
No, na spokojnie strzelił.
Trzeba było szybciej wybijać piłkę. Mieli sporo czasu, by zażegnać.
Szybciutko mu to poszło.
Steve McManaman.
Cherki.
Zaire Emery. Steve McManaman. Może coś... Ma teraz dobrą okazję. Dobra interwencja bramkarza. A zatem będzie zmiana.
Za Musiala Barellę. No wpuścimy sobie.
Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Spróbujemy mocnego strzału. Tam chyba Cherki jest.
Na jedenasty metr z rogu. Ronaldinho.
No i kolejny karny.
Sędzia pokazuje na jedenasty metr.
No co to było?
To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza.
No zobaczcie tylko, no.
Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie.
No to kolejny strzał.
Kartka to byłaby chyba przesada.
I piłka ląduje w bramce.
Dru- w drugie okno trzeba było strzelić.
Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Drugiego pająka załatwić.
Końca regulaminowego czasu gry. Ryan Cherki.
Cherki w słupek.
Uwaga, słupek! Nadal groźnie.
O, Zaire Emery jeszcze przy piłce. No i stracił ją. A, bo trzy minuty doliczone były.
Teraz Cherki.
Nawet nie zauważyłem.
Tu już się nic nie zmieni.
pięć jeden.
Sędzia kończy spotkanie.
Lecimy do drugiej rundy.
Zwycięstwo mam.
Jest i nasz ulubieniec.
Teraz Cruyff. Steve McManaman.
McManaman.
I podanie w kierunku Bonmati. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu.
O, S M przejął.
Szukają okazji, budują akcję. Coraz bliżej podchodzą pod pole karne.
Ale ich jest tu w tej obronie. Co jest?
Wrzutka w szesnastkę. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na jedenasty metr.
Okej, karnego mamy. Czyli było zagranie ręką. Dla nas to plus w sumie. Okej. O, teraz Cruyff podchodzi do karnego.
Stoi przed szansą na trafienie na jeden do zera.
W środek.
Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra.
No i dobrze, na jeden zero. Ten Mendy jest tak mocny.
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Kibice chcą strzału. I mamy gola!
I Cruyff! Ładnie z dystansu.
Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
I właśnie o takich strzałach mówiłem, że ja lubię sobie po prostu uderzyć ładnie z dystansu na przykład.
Popatrzmy, mogliśmy się spodziewać, że do tego dojdzie. Dominowanie i spychanie do obrony przyniosło skutek.
No i z osiemnastego metra.
A teraz przewagę widać również na tablicy wyników.
Na długi słupek. I Cruyff. Do Ronaldinho. Ten do McManamana.
A teraz? No to jest już chyba pozamiatane.
I brameczka.
Trzy gole różnicy.
McManamana.
To poważna przewaga.
Ale fajnie się to rozegrało. Szybka kontra i brameczka.
Z rożnego w Okolice jedenastki. Nie ma!
Ale poprzeczka.
Trafia w bramkę, ale nie do bramki.
Wszystko było po...
Cruyff, Musiala.
Aitana Bonmati dostaje piłkę.
Właśnie, Bonmati, Ronaldinho.
Zagranie do Ronaldinho. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę.
No tu powinien być karny chyba.
Sędzia gwizdże.
A nie, rzut wolny.
Wolny z tej pozycji będzie groźny.
Ale może się uda. Jakoś tak. I tyle siły. I powinno wejść. W poprzeczkę.
Nie ma gola, tylko poprzeczka. Groźna wrzutka z rzutu rożnego.
Szkoda mi tego wolnego, bo to był dobry strzał. I Cruyff.
Mija teraz bez kłopotu. Co za blok!
Karny.
Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno.
No bywa i tak.
Ma doskonałą okazję, aby podwyższyć prowadzenie na cztery zero. I piłka ląduje w bramce.
Bramkarz się nawet nie ruszył.
Mogło się podobać bardzo.
cztery zero.
A teraz będzie dobra okazja.
Ale on się rozprawił z nimi.
I co, mili państwo?
Wszedł sobie i strzelił brameczkę.
To znowu
To piłkarski miód.
No ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, no to fenomenalna karta.
powiększają przewagę. pięć do zera.
No i kto przy piłce? No Kvaratskhelia. On po prostu wlatuje i albo strzela, albo wrzuca.
Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Tak, mamy bramkę! O, naprawdę, ten wolej za...
Kolejna bramka. Od razu po. No i Kvaratskhelia, no teraz go nikt nie dogoni.
Co teraz zrobi? Skuteczna i paruje na słupek, nie ma bramki. Kvaratskhelia przejmuje podanie. Kapitalny blok, było groźnie. A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Ten Kvaratskhelia śmiga.
Z rożnego w okolice jedenastki. I piłka wyszła poza linię końcową.
Chyba będzie rożny.
Rzut rożny.
Właśnie się tak wydawało, że ten Mendy to czysto uderzał.
Ronaldinho.
Zaire Emery.
Uderza na bramkę.
Jaka bramka!
Niebywałe. Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Chłop z dwudziestu jeden metra. Idealnie w boczną siatkę trafił. Ale bramka! A to jest zawodnik oceniony tylko na dziewięćdziesiąt. Tylko pod względem całego składu, bo na przykład Mendy ma dziewięćdziesiąt siedem.
Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką.
Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie.
No i druga runda wygrana siedem zero.
Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Nie było także momentów.
Lecimy do trzeciej rundy.
Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Dobrze teraz uwolniła się spod opieki. Uwaga, okazja! No w końcu bramka!
Co to był za ulew Van der Sara?
Udało im się. Mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Jakby... Co ten Van der Sar zrobił tutaj?
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało.
Czemu on się tak przesunął?
Obrona chyba z bar...
Jakoś nie potrafią utrzymać piłki. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
Zostaje to bez komentarza.
Oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne.
McManaman!
McManaman co chciał rozwalić bramkę.
Kapitalny wolej! Aż na trzęsło bramki. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Rzuca w okolice jedenastego metra. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr.
Pewnie.
To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. I piłka ląduje w bramce.
No już nie ma szans na nic.
Mogło się pod...
Dam rady.
A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek.
W trzeciej rundzie przegraliśmy trzy zero. Mnie to dziwi, jak taki zespół mógł przegrać. No ale zobaczmy, co takiego dostaniemy. O, niech im będzie. Tak więc... Tak, dużo mam paczek, dwanaście. Może sobie jakąś otworzymy. Może dwóch rzadkich piłkarzy siedemdziesiąt osiem plus. O, takie rzeczy. Tak więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Resztę paczek sobie otworzymy pewnie na jakimś innym filmie. No a ja żegnam się z wami, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć, czołem i na razie.